Witam serdecznie w serii sklepowej. Dzisiaj odwiedziliśmy z Wiki sklep Rossmann, a tutaj mamy serię do włosów męską w promocyjnej cenie. Ceny widzicie, tutaj jest cała seria Neboa, Newboa, też do włosów, ale nie tylko do włosów. Widziałam tam dalej też jeszcze produkty z tej firmy, właśnie też przeceniona cena, promocyjna cena. No tu jest dziesięć złotych na jednym produkcie, to już jest duża różnica. Tutaj też mamy jeszcze takie inne produkty i też jest, no tutaj mniejsza promocja. Tutaj mamy z Joanny chyba do stylizacji włosów. Tutaj też szampony z Biomaxu, Biomax chyba, tak? Biowax. I na dole z tej Rossmannowej z, z Altery. Tutaj jeszcze w promocyjnych cenach są z Elseve, olejki do włosów i inne różne rzeczy, produkty, maski. Wszystko tutaj do włosów. Włosy długie i zniszczone, odbudowa z olejem rycynowym na przykład. Są obniżone ceny i ta, ta promocja jest y, chyba gdzieś do około piętnastego lipca, o ile się nie mylę. Zawsze dwa tygodnie to trwa. Tu mamy z Isany, ale z Isany zwróciłam uwagę na ten, ten produkt, to mydło y, w płynie takie niebieskie. I ono ma fajny, taki delikatny, ale taki otulający zapach. A tutaj stwierdziłam, że tutaj seria jest taka właśnie letnia, wiśnie, wiśniowa, tam takie owoce i, i mango jest, oliwka. To też mi się wydaje, że jest takie właśnie plażowe, odświeżający taki zapach. Także ja bym to te wszystkie brała. To, tak jak pokazuję, te wszystkie bym brała. No, ta fioletowa Isana to była bardziej taka, jeśli mnie się wydawało tak na zimę, na jesień, ale to zależy jak, jak uważacie. Tutaj mamy z Barwy takie mydła owsiane, miodowe i kozie mleko. To jest dziewięćdziesiąt siedem procent naturalnych produktów w środku. No i to jest trzy złote obniżone, bo były po piętnaście, a teraz jest po dwanaście. Ale duże, duże opakowania, tam chyba jest z pół litra, o ile się nie mylę.
I tutaj więcej tych mydeł jest po przeceniach. I z Palmolive, niektóre z Isany, no i z Jopa mamy obniżone ceny, te litrowe zapasy są po dwadzieścia cztery, a były trzydzieści pięć. Tam jakieś jest inne, tam jest szare mydło naturalne za, za piętnaście złotych. No a tutaj mamy w tych y, pojemniczkach, co już na, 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 jak się używa, no to też są poobniżane właśnie z Jopa. Y, fajne zapachy. Ciekawa jestem tego bzu, pewnie ładny zapach. A tutaj mamy taką y, serię z, z Naboa, właśnie szampony koloryzujące. I takie różne kolory. Ja mówię, ja sobie taki wezmę, pomarańcz. No i też są obniżone z trzydziestu iluś na dwadzieścia pięć. Też farby do włosów tutaj z palet są w promocyjnej cenie. Tak, palet, musiałam to sprawdzić. Także różne kolory włosów. A tutaj mamy już taki, taki sztand z takimi produktami, skrab do ciała, tutaj z Exclusive. No i tutaj mamy właśnie żel pod prysznic, firma Solde Salvator chyba, albo Salvador. Balsam do ciała. Tutaj to nie wiem, co to jest. Mgiełka tam zdaje się była i jeszcze coś. Zaraz wam pokażemy. I to, o właśnie, taki komplecik, takie miniaturki na podróż. I to jest kwiaty i amber, zapach. Tam Wiki chciała spróbować jedno, jedno było niedobrze zamknięte, brakowało tego rozpylacza i tylko, że się to wylewało i ona całą rękę sobie oblała tym. Tutaj jest inny, inny zapach, magnolia i tropikalne owoce. Też podobne produkty w różowym kolorze i też są te, te miniaturki. Tutaj mamy kokos, ten niebieski, to takie właściwie, no to nie jest niebieski kolor, turkusowy bardziej taki. I tam też taki komplecik jest. A tu na dole jest kawa i wanilia. Też by mi odpowiadał ten zapach. Też skrab chyba tam jest, balsam, żel pod prysznic. Też są fajnie poobniżane, bo z trzydziestu pięciu na, na dwadzieścia, no to jest fajna, fajna obniżka. No, Wiki tutaj dyskutujemy, które jej się by najbardziej podobało. Tutaj mamy Balsamy do ciała chyba, albo nie, to są do kąpieli. Żele do kąpieli z Dove. Też obniżone ceny. No i Isana oczywiście ma tak jak Balea duży taki wybór kolorystyczny, zapachowy tych, tych żelików. A Wiki tutaj zobaczyła taki inny, nietypowy żel do, do kąpieli z, z innej firmy, to nie jest Isana. E, tutaj patrzę znowu, jakie ja bym tą wzięła, nie? Że tu jest mango, truskawka i mięta, a tamten zapach był taki troszeczkę egzotyczny. Tutaj mamy produkty do ciała z Mixa, też poobniżane po około dziesięć złotych. No patrzymy tutaj na szczotki, jest obniżka szczotki, mnie się taka szczotka złamała, ale po długim, długim użytkowaniu. A one są bardzo fajne i fajnie masują, ale nie drapią skóry głowy, nie uszkadzają. I dla włosów też jest to takie przyjemniejsze. Ta, ta gumka mi się spodobała tak na koczek zawiązać, tylko lepiej jakby była w innym kolorze. Taka czarna, no jest elegancka, a do takich ciuchów trzeba już mieć, ale mnie by się na, na przykład czerwona taka podobała albo w innym kolorze. No one, wyżej była chyba cena na to, ale to wszystko są o dziesięć złotych, o, obniżona cena w promocyjnej cenie. Ona taka bardzo gruba, tak dużo materiału tam jest. Tutaj są takie chustki na głowę poskładane. No i tutaj też patrzyłam za taką spinką, jak teraz ostatnio znowu wróciłam do takiej spinki, do takiej klamry na włosy. A chciałabym mieć taką bardziej elegancką, te mnie się tam podobają. A tu u góry jest ta, taka też by mi się podobała. Mam takie dwa typy. Właśnie z takich dużych, ale żeby raczej były metalowe. Nie wiem, czy one są metalowe, czy tylko tak złocone plastik, no bo to jednak musi być mocne, żeby to się nie wyłamywało za szybko. Bo ja się lubię przyzwyczajać do takich rzeczy. Tutaj są gumki takie do włosów z tymi kokardami. Także i takie gumeczki. Bardzo fajnie to wygląda. Mnie by się te podobały. Wiki też się to podoba, ale Wiki bardziej byłaby skłonna właśnie z tą kokardą sobie tą gumkę dać, kupić do włosów. No musiałam sobie jeszcze podotykać. Tutaj taka gumeczka. Fajna ta gumeczka, ale na pewno bardzo włosy w to wchodzą i potem ciężko wyplątać włosy z tego. A tutaj już mamy kosmetyki do twarzy po, obniżone, po obniżonej cenie jeden plus jeden gratis chyba. Glow Star z takiej firmy.
Tutaj stołpy. No, za jakieś piętnaście złotych obniżone na, na produkcie mniej więcej. Tam jeszcze jest z Bielendy. No i patrzymy tutaj na tą półkę. Tu mamy z Nivea Q dziesięć. Obniżone y, promocje są. Tutaj Janda, mnie się ten podoba. Tutaj jeszcze jest Lab. No i Janda też jest obniżona cena, cała seria. Z Jandy i jeszcze widziałam tam niżej. Tu jest siedemdziesiąt, sześćdziesiąt plus. I tutaj jeszcze mamy z Biotanik. Też obniżone ten. I jeszcze taka jest Janda. Pierwszy raz to widziałyśmy z Wiki. Wiki nie, nie zwracała wcześniej na to uwagi. Właśnie takie y, przeciwzmarszczkowe, ale do różnych rodzajów skóry. Nawilżenie i przeciw zmarszczkom, a ten trzeci jest na pewno, bo na to zwróciłam uwagę, ten właśnie przebarwienia i zmarszczki. Także też jest obniżona cena, jest promocyjna cena na, na to, na te produkty. Tu na dole też jeszcze mamy z Lirene, jakiś olejek, jakieś takie właśnie do twarzy produkty. siedemdziesiąt plus, sześćdziesiąt plus. Także na pewno jak ktoś coś potrzebuje, to znajdzie w promocyjnej cenie. Może słyszycie, kluska mi się tutaj odzywa. A tutaj zobaczyłam takie szafy, właśnie to Wiki wypatrzyłam. I tam taki fajny błyszczyk z Avonu, bo tu jest szafa i półki z Avonu. Mamy tutaj pomadki, ta akurat jest taka mocno czerwona. Wiem, że ludzie sobie chwalą te, też te produkty z Avonu. Kiedyś to tylko można było kupić tak, nie było tak w sklepie, tylko tak, wiecie. No tutaj są właśnie za trzydzieści złotych błyszczyk i takie pomadki w płynie za, za trzydzieści pięć, trzydzieści sześć. No Wiki pokazała dwa. Jeden ciemniejszy i jeden jest jaśniejszy. Ale ona jest zwolennikiem tego ciemniejszego akurat błyszczyku.
No ale fajne są takie, fajny mają pigment i, i w ogóle mają ten błysk. Drobinki takie tam widać. No i tutaj mamy też olejek do, do ust. Są kredki też do oczu, do konturówki do ust, do brwi taki żel. My tam wszystkie testery oglądamy, także nie, nie maczamy paluchów w produktach, tylko w testery. Taką szczoteczkę ma właśnie ten, ta, ten żel do brwi. No. Takie, w takich kolorach są te konturówki do oczu, kredki do oczu. I tu mamy też te tusze do rzęs, a na dole zobaczyliśmy, nie było właśnie tych testerów, części testerów, bo tutaj mamy tester właśnie do oczu, cienie do oczu. I właśnie Wiki też zobaczyła, jaki pigmencik jest, fajny jest taki, to znaczy Wiki albo ja już nie pamiętam, ale takie właśnie z drobinkami, nie? Jest jeden, jest jeszcze potem drugi wyżej. I też Wiki tam zajrzy do tego. Tu jeszcze był nieotwierany, jeszcze był z, z tą... O, i tutaj mamy w takich chłodnych kolorach, ten srebrny i szare odcienie. Też jest bardzo fajny. No. Są też bronzery. Także jak jeszcze nie zajrzeliśmy na tę półkę, bo nie wiem, jak długo ta półka stoi, ale my dopiero teraz zwróciliśmy na to uwagę. Także można tam też kupić. Tutaj jest jeszcze inna firma, Sabrina Button, Sylwia Button. Wiki mówi, że ogląda ją na chyba TikToku, nie wiem. I tu też są fajne balsamy do ust, olejki, maski jakieś, czy skraby, coś takiego, takie produkty do ust. Patrzcie, jak sobie napaćkała na tej <laughs> ręce. No, ona tutaj próbowała te różne kolory tych balsamów. Są po trzydzieści pięć złotych. Tusze do rzęs, brązowy i czarny. E, tutaj są róże do policzków, ona sprawdzała. Takie masełkowe troszkę są, na dole są bronzery i y, rozświetlacze. Ona mówiła, że to trzeba było troszeczkę tak, y, tylko za dużo jej się nabrało tego. No i taki mocno ten jest różowy.
No i tutaj sprawdza ten drugi, co tam pokazywałam. Ten jest taki chłodniejszy, to mi się wydaje lepszy. O, ale to zależy też do twarzy, jak to będzie pasowało. Jakie kto lubi. No i jaki ma się typ urody, nie? Ale ten jest, mnie się wydaje, lepszy niż tamten mocny róż. No ale to y, zwróćcie uwagę, jak będziecie w Rossmannie, może już sobie kupujecie te, te produkty. No. Że czasami warto na te dodatkowe szafy popatrzeć. A tutaj jest rozświetlacz. Już Wiki tak mocno nie, nie ten, tylko nam mówiła, one takie bardzo sztywne były. Tak się dopiero nagrzewają pod, jak ciepło, jak się nagrzeją, to lepiej się to y, aplikuje. Wiki już ma przygotowany papierek, żeby sobie zetrzeć te, to wszystko, co namarzy na, te, na tej ręce. No ten jest, y, jeden jest ciepły, jeden, jeden jest chłodny, ten rozświetlacz. No i tutaj oczywiście dyskutujemy. Ale że tam był, y, była muzyczka w sklepie, no to niestety nie, mo-, nie mogłam tego na żywo puścić, tak jak żeśmy y, mówiły, tylko y, tutaj słyszycie mój komentarz do tego. Tutaj bronzer. Też chyba były dwa rodzaje, cieplejszy i chłodniejszy ten, ten bronzer. Tutaj jeszcze, jeszcze jest jedna, bo to tam na cztery strony było. Tu jest jeszcze jedna szafa. Róż. Ale tam z boku była jeszcze, jeszcze jedna, ale nie wiem jak, jak się nazywa, bo nie, nie dało się tego odwrócić. Tam Wiki tylko wśliznęła się kawałek, żeby zobaczyć tam rozświetlacze i inne produkty, ale nawet nie wiem jaka to... A, Ciao Bella. No i tylko tyle mi się tak w rękę włożyłam i wam i sfilmowałam. I powiedziałam Wiki, że w domu sobie poogląda, co tam jest. No bo ciężko było z tym wyjechać. Nie chciałyśmy, żeby tam coś nam pospadało. No a tutaj mamy już te normalne szafy, które są w Rossmannie. No i są tam promocje. Tu jest z, z Eveline. Na, na te tusze akurat jest teraz promocja na część tuszy do rzęs.
Z Winksa, Winksa, właśnie to ja mam tą jedną paletkę do konturowania z pieczonki, a tutaj jest nowość taka chłodząca i takie fajne kolorki są, takie, let, takie bardziej, no jaśniejsze. Zaraz będziemy je tutaj porównywać. Tam Wiki teraz otwiera to, co ja już mam. Dostałam właściwie od niej pod choinkę. A teraz jest nowość taka, taka jaśniejsze są, takie bardziej letnia, letnie kolory. I są y, róż, dwa rozświetlacze i taki ciemny bronzer. I tutaj jest właśnie cała seria. I one wszystkie się tak otwierają jak tą pieczonkę, co przedtem, <laughs> tą paletkę. Tak, tak ładnie wygląda to, tak ekskluzywnie. Tutaj już widać, że tutaj są bardzo było grzebane, ale to jest, Wiki mówiła, to jest taka pianka. To w formie takiej pianki są. Też do konturowania. O. Wiki robiła słocze. Miałam taką fajną asystentkę dzisiaj, bo ostatnio chodziłam sama, a dzisiaj Wiki ze mną poszła. Także było mi trochę łatwiej to wszystko. To się zastanawiałyśmy, co to jest, a tu się okazało, że to jest baza pod podkład, taka lekko chłodząca. To tak właśnie jest seria na, na lato, na upały. Ale troszeczkę to trwało, zanim doszłyśmy do tego. Się zamyka i ją się wykręca. To jest taki sztyft. Tu Wiki ogląda kolejne te produkty właśnie z tej serii. Są i do, takie w kremie, takie w sztyfcie cienie do, do powiek i błyszczyki do ust. Fajnie to wygląda tak na bogato, nie? Taki róż, złoty róż, gold rose. No te opakowania są ładne, ale produkty też w środku fajnie, efektownie wyglądają. Wiki musiała wszystko zobaczyć, bo by nie była sobą. Popróbować. O, tam kilka tych błyszczyków zobaczę. A tutaj mamy Maybelline. No i tutaj w promocji teraz mamy te tusze właśnie. Jest ten zielony i jest też bakłażanowy. Także z sześćdziesięciu na trzydzieści sześć złotych jest obniżona cena. No i to też będzie chyba do, do czternastego.
Tutaj już coraz więcej jest tych tuszy, które bym potrzebowała. Już dzisiaj naliczyłam pięć. <laughs> No, a tutaj są też i normalne tusze. Tu są kredki, tam olejek jakiś Wiki znalazła do ust, taki jakiś miodowy. No. Wszystko, co byśmy chciały. A tutaj jeszcze też znalazłam właśnie z A A taki skrab do, do ust, zdaje się to był. Tu mamy letnią kolekcję, są takie paski i można sobie kompletować, na przykład mieć jeden pasek i trzy różne kosmetyczki, gdzie można to zahaczyć sobie takie szerokie paski do noszenia. W takich właśnie te, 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 te takie jakby torebki, kosmetyczki są w takich tęczowych kolorach, ale bardzo mi się podobają. Na dole są troszeczkę większe takie jakby torby plażowe. Tutaj te, te saszetki są w różnych cenach, dwadzieścia parę. A tutaj mamy jeszcze, o tutaj jeszcze wyciągnę sobie, o jak to tak wygląda właśnie, są takie kółeczka.
O, tutaj sobie można do tego, na taką tasieczkę. Kupić jeden pasek i, i sobie do, dobierasz.
No. No i jeszcze są tam kapelusze i takie torby na ramię. I to będzie już wszystko, co tam dzisiaj wypatrzyłyśmy w tym sklepie. Także zapraszam, jak coś żeście zobaczyły, to, to gońcie, żeby to jeszcze zdobyć w obniżonej cenie, bo to się opłaca właśnie jak kupować, jak jest promocyjna cena. A zawsze coś w promocyjnej cenie jest. Dzisiaj dziękuję i zapraszam na następny filmik. Bajo, bajo i pa, pa. Do następnego filmiku.